Mam nadzieję, że nadal w takich standardach, w takich standardach się poruszamy.
Ale to ja, panie redaktorze, nawiązałam po prostu do pewnej praktyki czy pewnego doświadczenia, tak?
Ja wiem i oczywiście rozumiem, chodziło pani o Nie, jak najbardziej, ja po prostu chciałem tylko, żeby tutaj role pozostały jak najbardziej jasne.
Oczywiście.
W porannym programie TVP Info prawie doszło do awantury. Ewa Zajączkowska, europosłanka Konfederacji, rozwinęła kilka tematów, koncentrując się na swoim doświadczeniu oraz planach politycznych w Parlamencie Europejskim. Zajączkowska zaczęła od podkreślenia, że jej siła jako kandydatki wynika m.in. z wieloletniej pracy dziennikarskiej i obycia medialnego. Ta umiejętność pozwala jej efektywnie reprezentować ideę Konfederacji i bez obaw angażować się w publiczne wystąpienia.
W tym tkwi pani siła właśnie między innymi w kwestii migracji i chęci powołania tej komisji śledczej. W tym ma być polska siła w Parlamencie Europejskim?
Nie, akurat moja siła jako kandydatki wynika również z czego innego. Jestem z zawodu dziennikarzem. Kilka lat pracowałam jako dziennikarz, więc na pewno obycie medialne również tutaj gra bardzo istotną rolę. Brak strachu przed chociażby wystąpieniami publicznymi, czy pewna metoda reprezentowania idei, które Konfederacja przedstawia.
Niestety dziennikarz, który w jasny sposób jest powiązany z rządem Tuska, cały czas jej przerywał i twierdził, że się z nią nie zgadza. Wielu komentujących zauważyło, w sumie słusznie, że jego rolą nie jest zgadzanie się z osobą, z którą przeprowadza wywiad, a właśnie przeprowadzeniem wywiadu. Zajączkowska zwróciła uwagę na to, że Konfederacja stara się odzyskać elektorat kobiecy, który częściowo odwrócił się od partii po wyborach parlamentarnych. Zaznaczyła, że kobiety oczekują jej reprezentacji zarówno w polityce krajowej, jak i w Parlamencie Europejskim. Przekonuje, że wiele kobiet wyraża wobec niej poparcie i wsparcie.
Panie redaktorze, no my też staramy się odzyskać nasz elektorat kobiecy, który niestety po wyborach parlamentarnych od Konfederacji troszeczkę się odwrócił. I to się odzyskać, tak.
Odzyskać czy uzyskać? Odzyskać. A dlaczego ten elektorat kobiecy się odsunął po wyborach parlamentarnych?
I to się udaje. Może nie wracajmy do tego, co się działo w kampanii parlamentarnej, ale pamiętamy różne wypowiedzi, które nie powinny zdecydowanie paść, czy zdarzenia, do których nie powinno dojść w kampanii parlamentarnej. Kobiety wtedy no, zdecydowały, że nie oddadzą na nas swojego głosu, natomiast teraz ja widzę osobiście, jak kobiety obdarowują mnie ogromnym wsparciem, kierują w moją stronę bardzo ciepłe słowa. Chcą takiej reprezentantki w polskiej polityce, ale też w Parlamencie Europejskim, więc mam nadzieję, że no, spełnię ich oczekiwania, wymagania i będę je godnie reprezentować i będę w Parlamencie Europejskim walczyć między innymi o ich bezpieczeństwo, bo to kobiety są głównie zagrożone właśnie przez nielegalną imigrację.
Kolejnym poruszonym tematem był przeorany już na wszystkie sposoby incydent z Grzegorzem Braunem, Który wzbudził kontrowersję, gdy podczas Hanuki w Sejmie użył gaśnicy proszkowej. Zajączkowska oceniła to wydarzenie jako happening, ale zauważyła, że zarówno gaszenie świec gaśnicą, jak i sama uroczystość Hanuki w Sejmie były jej zdaniem niepotrzebne.
Pytam też także w kontekście pani oceny incydentu, no trudno mi to nazywać incydentem, no zachowania Grzegorza Brauna w grudniu w holu głównym Sejmu. I jak pani z perspektywy czasu je ocenia?
Oceniam to tak, jak oceniałam to wydarzenie na samym początku, czyli to był happening.
Naprawdę ma pani poczucie, że to był happening?
Tak jak powiedziałam, zarówno gaszenie Hanuki gaśnicą proszkową było niepotrzebne, ale sama Hanuka w Sejmie również moim zdaniem była niepotrzebna.
Dlaczego?
No jeżeli Sejm ma być miejscem, gdzie pewne wydarzenia mają miejsce, wydarzenia związane z organizacją, która nawet nie jest organizacją religijną, bo taką organizacją nie jest zdecydowanie Chabad Lubawicz, nie jest zarejestrowana jako jakiś związek religijny, no to przy całym szacunku to nie jest miejsce na to, by...
Ale mieliśmy do czynienia z uroczystością o charakterze religijnym, prawda? W Sejmie.
Panie redaktorze, musimy zdecydować, czy chcemy, by Sejm był miejscem świeckim, czy chcemy, by Sejm był miejscem religijnym.
Tylko wie pani, że ten miecz jest obosieczny.
Jeżeli są politycy,
To znaczy, jeśli powie pani, że chce świeckiego Sejmu, to w ślad za tym powinniśmy zaprzestać organizowania spotkań opłatkowych z arcybiskupami, spotkań wielkanocnych z arcybiskupami, rekolekcji organizowanych dla posłów na terenie parlamentu. A także przypominam pani, że na terenie sali plenarnej Sejmu nad drzwiami wisi krzyż.
i być może taka dyskusja w przyszłości się odbędzie. Ja nie ukrywam, że też gdzieś taka dyskusja wybrzmiewa, tak, jeśli chodzi o polską politykę. Być może to jest coś, co zostanie w przyszłości poruszone. Natomiast, tak jak powiedziałam,
Znaczy ja stoję, przepraszam, ja stoję na trochę innym stanowisku. To znaczy wydaje mi się, że parlament jest takim miejscem, w którym dokonuje się pewna emanacja społeczeństwa i różnych grup społecznych.
W kontekście polityki Izraela w Palestynie Zajączkowska wyraziła swoje stanowisko, wskazując na to, że organizowanie wydarzeń takich jak Hanuka w Sejmie może być niewłaściwe, zwłaszcza w kontekście tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Wyraziła swoje zastrzeżenia wobec polityki Izraela w stosunku do Palestyńczyków.
wydarzenie organizowane przez organizację, która nie jest związkiem religijnym, nawet jeżeli to wydarzenie teoretycznie miało charakter religijny, to było organizowane przez organizację, która związkiem religijnym nie jest, w momencie, kiedy Izrael dokonuje ludobójstwa w Palestynie.
Nie zgadzam się na to, nie ma tego połączenia. To znaczy zachowanie Grzegorza Brauna i organizacja uroczystości chanukowych w Sejmie nie ma żadnego, absolutnie żadnego związku z działaniami Izraela w strefie Gazy.
A być może powinna mieć w takim razie, jeżeli Jeżeli niektóre organizacje są w stanie świętować właśnie takie coś jak rozpalenie świec chanukowych w Sejmie, no to pytanie, czy to jest odpowiedni moment.
Znaczy zastanawiam
Jeżeli w Palestynie dzieje się to, co się dzieje, jeżeli ludność palestyńska jest przez Izrael głodzona i dochodzi tam, tak jak powiedziałam, do ludobójstwa. I panie redaktorze, tak jak powiedziałam, rozpalanie świec chanukowych moim zdaniem w Sejmie było niepotrzebne, gaszenie tych świec gaśnicą proszkową również było niepotrzebne.
ja nie będę z panią polemizował, ale to nie był happening. Ja się właśnie na to nie zgadzam.
Przechodząc do tematów unijnych, Zajączkowska podkreśliła, że polityka klimatyczna i zmiany traktatów unijnych to kluczowe obszary zainteresowania Konfederacji w Parlamencie Europejskim. Zauważyła, że zmiany traktatowe, choć często omawiane, są odkładane w czasie, jednak temat pozostaje aktualny w unijnej agendzie.
Chciałbym jeszcze, żebyśmy przeszli do Parlamentu Europejskiego i do zadań, jakie sobie państwo jako Konfederacja tam stawiają. Poza migracją są jeszcze jakieś obszary tematyczne, które państwa w Parlamencie Europejskim wybitnie interesują?
Oczywiście to jest polityka klimatyczna, to jest polityka związana ze zmianami traktatów unijnych. Mówi się o tym, że te traktaty, powiedzmy, no, teoretycznie nie będą zmieniane, no ale mamy do czynienia z raportem, który został zaprezentowany przez grupę Spinellego, kilku europosłów grupy Spinellego w Parlamencie Europejskim, więc mam wrażenie, że takie działania jak zmiany traktatów są po prostu odłożone w czasie i będzie nad nimi praca w momencie, kiedy zostanie już powołany nowy Parlament Europejski i nowa Komisja Europejska.
Chociaż o tej...
W dalszej części rozmowy Zajączkowska skomentowała prawo weta w Unii Europejskiej, wyrażając swoje zdecydowane poparcie dla jego zachowania. Jej zdaniem prawo weta jest niezbędne, aby państwa narodowe mogły chronić swoje interesy przed decyzjami, które mogą być narzucone przez inne kraje Unii Europejskiej.
A państwo są za prawem weta w Unii Europejskiej w obecnej formie, tak?
Jak widać, zdecydowanie tak.
Żeby jedno państwo mogło blokować decyzję ewentualnie?
Zdecydowanie tak.
Niepodważalne to jest, nie przekonują państwa argumenty o tym, że podejmowanie większościowe, że ta, szczególnie tak jak pani mówi w kontekście geopolitycznym, no prawo weta przy chociażby postawie węgierskiej względem Ukrainy i Rosji.
Panie redaktorze, prawo weta obecnie w polityce unijnej służy do tego, by negocjować coś dla swojego państwa. I to z jednej strony jest przykre i uważam, że Prawo i Sprawiedliwość nie wykorzystało kompletnie prawa weta. Były sytuacje, gdzie można było zawetować szkodliwą politykę klimatyczną chociażby Unii Europejskiej. 2019-2020 rok, Zielony Ład, pakiet Fit for 55 to był ten czas.
Pamiętam, że premier Morawiecki groził wtedy prawem, groził wtedy użyciem weta.
No i na groźbach się skończyło, nic dalej z tego nie wynikło. Bardzo tego żałuję, bo to była szansa na to, żeby zablokować te szkodliwe zmiany. Natomiast faktycznie prawo weta jest wykorzystywane do tego, by przy każdym kolejnym projekcie unijnym uszczknąć coś dla siebie. I niektóre państwa rzeczywiście wykorzystują to do tego, by wynegocjować coś więcej dla siebie, ale to też jest, panie redaktorze, element pewnej polityki narodowej i po to jest właśnie prawo weta w Unii Europejskiej, by państwa narodowe jednak miały cokolwiek do powiedzenia. Jeżeli pozbędziemy się tego prawa weta, no to wyjdzie na to, że niektóre państwa po prostu będą za nas decydować, co jest dla nas lepsze i to jest niedopuszczalne. Panie redaktorze, prawo weta powinno być absolutnie niezbywalne. To jest elementarna cecha suwerenności państw narodowych w Unii Europejskiej i tak powinna być zbudowana Unia Europejska, by jednak państwa narodowe miały możliwość decydowania o swojej polityce.
Na koniec dyskusji europosłanka Konfederacji odniosła się do przyszłości partii na arenie europejskiej. Wyraziła nadzieję, że Konfederacja znajdzie swoje miejsce w nowo powstałych frakcjach Europarlamentu, które wyłonią się po przyszłych wyborach. Wskazała, że obecność eurosceptycznych polityków może być szansą na zmiany w kierunku, który partia uznaje za korzystny.
I wydaje mi się, że wszystko rozstrzygnie się po wyborach do Europarlamentu, kiedy utworzą się właśnie nowe frakcje, kiedy do Europarlamentu wejdzie jednak więcej uniosceptyków, być może z nieco radykalniejszym przekazem i kiedy do Europarlamentu wejdzie Konfederacja i zacznie rozmawiać z politykami na temat obecnej polityki Unii Europejskiej.
Z szacunkiem pani rzeczniczko muszę zaprotestować, z szacunkiem do pani dorobku zawodowego, dziennikarskiego. Jeśli już zdecydowała się pani być rzeczniczką partii i kandydować w wyborach, i to nie pierwszy raz w wyborach, to już straciła pani ten mandat dziennikarski. Dziennikarz jednak nie może kandydować ani wspierać partii politycznej. Mam nadzieję, że nadal w takich standardach, w takich standardach się poruszamy.
Ale to ja, panie redaktorze, nawiązałam po prostu do pewnej praktyki czy pewnego doświadczenia, tak?
Ja wiem i oczywiście rozumiem, chodziło pani o Nie, jak najbardziej, ja po prostu chciałem tylko, żeby tutaj role pozostały jak najbardziej jasne.
<laughs> Oczywiście.
Zajączkowska konsekwentnie prezentowała swoje stanowisko w sprawach, które są kluczowe dla Konfederacji, jednocześnie nie unikając kontrowersyjnych tematów. Jej wyraziste opinie na temat polityki unijnej, kwestii migracji oraz incydentów w Sejmie pokazują, że europosłanka jest gotowa na twardą i otwartą debatę w Parlamencie Europejskim. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.